Witajcie, moi drodzy, w kolejnym już vlogasku. Jest środa, dzień środkowy. Zacznie się to robić naszą środową tradycją. Moje dziewczyny w pracy mają teorię, że najgorszy w tygodniu jest wtorek, dlatego że już ten cały odpoczynek po poniedziałku wyparował i jakoś tak świadomość tego, że jeszcze całe 4 długie dni przed nami mocno przytłacza. <laughs> Tak więc może i coś w tym jest. Dzisiaj już jest środa, jutro już Błażej wraca do pracy, więc oprócz tego, że będę chodziła do pracy, to jeszcze wieczorem będę odpowiedzialna za przygotowanie cateringu <laughs> dla naszej rodziny. Ja się tak śmieję, bo tak to jak on siedzi w domu, to on przygotowuje mi kanapeczki i sałatki na lunch i w ogóle, także no w przyszłym tygodniu już nie będę miała tak luksuśnie, ale za to w przyszłym tygodniu pracuję tylko 4 dni, dlatego że w piątek mamy obowiązkowe zamknięcie systemu i wszyscy mają przymusowe wolne. A dodatkowo potem jeszcze w poniedziałek jest bank holiday, więc ja tak na dobrą sprawę będę miała bardzo długi weekend. No nic, zabieram graty i lecę do roboty. Miłego dnia!
Przyszła mi dzisiaj książka, którą dostałem, także zaraz będę otwierał. Jest to książka, do której napisałem jako współautor jeden z rozdziałów, także zaraz otworzę, zobaczymy. Chciałem wam powiedzieć, że pani z poczty, pani listonosz, o coś tam syn chce, pani listonosz normalnie do nas przychodziła mniej więcej przed godziną 10, w okolicach godziny 10, a teraz jakoś tak załapała się, że przychodzi między 7:15 a 7:30 i wczoraj akurat w tym czasie ubierałem dzieci, nie zdążyłem zareagować i tylko słyszałem, że przez dziurę w drzwiach, przez którą przerzuca się listy, że coś przeszło. Ja mówię, no dobra, no nie ma problemu. Ja patrzę, a to awizo. Prawda? Wszyscy znamy to, ten ból, kiedy <laughs> jesteśmy w domu, a wpada do domu awizo. Ola po pracy odebrała, to w sumie były chyba dwie paczki, z tego co mi się wydaje. No i dzisiaj akurat mieliśmy trzy, między innymi tą książkę.
To mogę ten obrazek zobaczyć.
O książki się jeszcze nie spodziewałem, tak? Za chwilę ci pokażę. I tej książki się akurat jeszcze nie spodziewałem, bo wiedziałem, że dwie inne paczki przyjdą, dlatego mówię, wyjdę naprzeciw i powiem pani właśnie listonosz, żeby wiedziała na przyszłość, że auto już nie stoi na podjeździe o tej porze, jak ona przyjeżdża, bo żona chodzi do pracy. To była nowa informacja dla niej, więc też trzeba było jej przekazać, żeby wiedziała, żeby nam nie wrzucała awizo o tej porze. Udało mi się odpakować. Książka się nazywa Zapobieganie samobójstwom, to już jest tom czwarty.
Także tematyka tego rozdziału, który napisaliśmy wspólnie z jedną panią profesor, dotyczy 30 lat rozwoju suicydologii w Irlandii i w sumie opisaliśmy historię tego, co się w Irlandii działo po w sumie 93, 94, kiedy w końcu samobójstwa przestały być karane w Irlandii i nastąpiła cała seria zmian ustawodawczych i nie tylko, które doprowadziły do tego, że problem ten został dużo mocniej naświetlony i miały szansę na to, żeby powstać organizacje pozarządowe i ogólnie, że cała seria zmian na właśnie, jeżeli chodzi o te 30 parę lat. Także jestem bardzo zadowolony, że kolejny rozdział jest zamknięty, dosłownie i w przenośni. Także jest zamknięte. Muszę teraz sprawdzić, czy jest DOI, tak zwany numer, przypisany do tego rozdziału, także mógł sobie do moich informacji online umieścić, że jest coś takiego.
No niesamowite. Przyszedł mi nowy statyw. Mamy nowy kąt nagrywania. I teraz jeszcze, o, mam drugi, żebym sobie mogła tego białego zainstalować. Chociaż nie wiem, czy to już mi będzie do szczęścia potrzebne, ale nie było białej łapki. Znalazłam czarną. Ale dlaczego tu nie ma tego dżungwajsa takiego kręconego? Weźmiemy stąd, jak nie ma, nie? Zakręcimy gościa, ale tego nie wiem, gdzie przyczepię. Ten natomiast idealnie przyszedł taki, jak chciałam. Jest w bardzo dobrym miejscu, jak widzicie, więc super widać wszystko. Bardzo mi się podoba. Jeszcze tylko mówię, nie wiem, co z tym zrobię. Gdzie by go tu przyczepić? Ani tak, ani siak, powiem wam szczerze. Bo to nijak się ma. Tu się nie będzie trzymało. <laughs> Nie wiem, nieważne. Może kiedyś znajdę jakieś inne, lepsiejsze rozwiązanie, ale najważniejsze jest, że ten działa. Więc to sobie na razie zabiorę. Te wszystkie gagatki. A tego tu zostawię. I wracamy do mojego ulubionego kadru spod drzwi. Jedziemy do pracy. Kolejny dzień pracy. Ktoś koło mnie parkuje, więc pewnie będzie dziwnie się patrzeć, że gadam. Ale nie znam tej osoby. O, i też parkuję na dwa razy.
Tylko że ma trochę większe auto, bo to taki SUV, to chyba Kadjar jest. Czwartek. A normalnie jestem dzisiaj wyjechana jak koń po westernie, nie wiem, o co chodzi. Położyliśmy się spać jak zawsze. Mam wrażenie, że nic się w nocy nie działo. Pamiętam, że raz się przekładałam z jednego boku na drugi, ale miałam jakoś tak bardzo dużo intensywnych snów, których oczywiście już teraz nie pamiętam, pamiętam tylko, że były. Tu mam całą paczkę na tego naszego kolegi. Powinien już dzisiaj być. Zobaczymy. Jak przyjdę, będę wiedziała. I tak, widzicie, problem jest taki, że nawet nie do końca wiem, jak mam mu tą paczkę przekazać, bo no za bardzo nie możemy, no nie możemy wnosić rzeczy, tak? To jest, do clean roomu się nie wnosi rzeczy. A jakby miejsca, w których ja się z nim spotykam, to jest właśnie ta przestrzeń do przebierania i sam clean room. Więc jakby faceci i kobiety mają szafki osobno. Ja to mam w ogóle szafkę jeszcze w innym miejscu niż na przykład większość dziewczyn. Dlatego, że na jakimś etapie zaczęło im szafek brakować i dorobili w innym miejscu. Więc nie wiem, jak to logistycznie rozegrać. Chyba będę musiała po prostu poprosić go, żeby <laughs> przyszedł ze mną do mnie do auta, no bo no nawet nie ma sensu, żebym ją brała, bo mi się nawet do szafki nie zmieści, bo ta szafka nie jest aż taka duża. Także tak. No nic, zbieram się i idę. Witajcie, moi drodzy, jest piątek. To oznacza, że z pracy dzisiaj wychodzę o godzinie 14. Na razie projekt jeszcze wcześniejszego wychodzenia w piątki nie przeszedł, no ale co zrobisz, jak nic nie <laughs> zrobisz? Cieszę się, że chociaż tyle dzisiaj i że jakoś szybciej to zleci. Chociaż powiem wam szczerze, że wczorajszy dzień zleciał mi bardzo, bardzo szybko. Tak więc oby dzisiaj było podobnie. Dzisiaj trochę dalej mam miejsce na parkingu, ale już nieważne. Zaparkowałam w liniach, to najważniejsze. Życzę wam miłego dnia i już na zapas miłego weekendu.
Witajcie w sobotkę. Ja nie wiem, ja się nie malowałam od miesiąca już, no bo do pracy się nie mogę malować, a poza tym <laughs> jakoś tak nie było okazji. I tak cały czas w tych vlogach wyglądam jak z krzyża zdjęta, ale tak życie właśnie wygląda nasze teraz. Jestem w biurze. Jest sobota, nasz syn siedzi i ogląda sobie, ma nową zajawkę na YouTubie Kota Milo, więc sobie ogląda Kota Milo, córka poszła na drzemkę. Już od wczoraj trochę tutaj nadrabiałam sobie i dzisiaj mam drugą stronę do zrobienia, także to już zaczęłam wszystko robić wczoraj i chciałam sobie właśnie trochę mój wspomnieniowy dziennik nadrobić, bo prawda jest taka, że no za dużo nie mam czasu. Mam też, pokażę Wam nowy kubeczek. Z jednej strony jest Miki, z drugiej strony jest Mini, ale Wam pewnie teraz nie pokażę, bo jest gorący. Może mi się uda w tę stronę. O, a tu jest Mini. Dostałam go od mojej szwagierki w podziękowaniu za zrobienie kartek w zasadzie dla dzieciaków na zakończenie roku, tak więc też w sumie pierwszy raz mam okazję z niego pić i jestem w szoku, bo on ma to ucho takie, widzicie, w kształcie kółka. Jestem w szoku, jakie to jest wygodne, bo nie wiem, czemu miałam takie przeświadczenie, że może być z tymi kubkami w takim kształcie różnie, a tymczasem jest to mega wygodne rozwiązanie, także ode mnie polecanko. Kubek jest chyba z Primaniego, tak mi się wydaje. Nie jestem pewna, dawno, dawno w Primanim nie byłam, także nie wiem, ale tak biorę się tutaj troszeczkę do uzupełniania mojego dziennika. Chwila czasu dla mnie, a potem będę ogarniać na dole. Też dzieciom zrobię jakiś obiad i sobie na szybko, ale podejrzewam, że dzisiaj to się na jakimś bardzo czymś szybkim skończy, bo tydzień temu byłam w Lidlu. Był właśnie taki tydzień polsko-ukraińsko, nie wiadomo co, i były różnego rodzaju, wiecie, kluchy, pierogi, kartacze, te knedle ze śliwkami, więc coś z tego nam wybiorę pewnie i zrobię, zobaczę, co oni ewentualnie będą chcieli zjeść, bo już mi się dzisiaj nie chce jakoś specjalnie kombinować, a jutro sobie pewnie zrobimy jakiś normalny obiadek, jak już będziemy wszyscy w domu przy okazji niedzieli. Błażej mnie poprosił o zrobienie kartki dla kolegi z pracy. Ja swojemu koledze z pracy nie zrobiłam, bo nie miałam <laughs> kiedy, ale teraz miałam chwilę i zrobiłam taką po prostu ekstremalnie szybką, jak widzicie, tu nie ma nic, to jest kilka elementów naklejonych na siebie, ale znalazłam po prostu taki motyw bardzo mocno dzieciaczkowy, więc myślę, że tematycznie idealnie. I zaraz Wam jeszcze pokażę tą sukieneczkę, którą kupiliśmy właśnie jako prezent do tej kartki. Więc bo chyba w sumie Wam jej nie pokazywałam, to jest ta sukieneczka i ona jest tyle fajna, że ma bodziaki w środku. Wiecie, że ja mam obsesję na punkcie sukieneczek z bodziakami. I to jest taki ciutkę większy rozmiar, bo to jest 3-6 miesięcy i ją kupiłam o połowę przecenioną. Była oryginalnie za 14 euro, a udało mi się ją kupić za 7, tak więc zaraz tutaj metki poodrywam, w sensie, żeby ceny nie było. I no, i damy.
Znalazłam jeszcze taki papier, który mamy jeszcze po prezentach, które przychodziły, jak nasza córka się urodziła. I znalazłam tylko taką torebkę. Ona jest trochę świąteczna, co prawda, ale aż tak bardzo nie widać. No. Tak więc będzie ta karteczka i ta sukieneczka i może ją po prostu zawinę tutaj jakoś ładnie w ten papier. Zobaczymy. Córka już co prawda wstała, ale mnie się udało przygotować kopertę i tak zwany goodie bag z przydasiami. Bo będę odpisywała na list. Nie zrobiłam głównej części, czyli listu nie <laughs> zrobiłam, ale to może mi się uda zrobić, jak już położę dzieci spać. Także tak wyglądają te rzeczy przygotowane. To jest koperta, ona jeszcze nie jest zaadresowana. I tu jest ta torebeczka z różnymi tam przydasiami.